Co, mam antynogi ze sobą. I to dwa razy. Że wiesz, co to biega.
Sprawdź, czy jest live. Poczekaj. A daleko od nas to jest?
Jestem w drodze.
Idziemy na klepę.
3000.
Wbijajcie na TBMC i tu macie IP. Poczekaj, ja muszę...
A nie spam, nie spam, nie spam. Bo już mam.
Poczekaj, ja muszę odłożyć sobie bacony.
A, no to odłóż. Tutaj jakaś live, ale to nie.
W ósmym ecu mam. Dobra.
Lecimy, lecimy, lecimy.
Tepam się jeszcze raz do ciebie. TPAX Oskar. A to jest daleko od nas?
No trochę daleko. 3000 kratek.
To dojdziemy, myślę. Nie cykaj pereł, bo ci się nie opłaca. Ja bym się panczował, szczerze mówiąc. Tylko ja pancza nie mam. A nie, mam pancz.
Ja nie mam strzał, a mam pancza 3. Chwilę.
Masz.
Dobra, już mam. Dzięki, dzięki.
Ci dałem.
Jak to knokuje, gościu.
Byczki dzisiaj, albo odcinek, kiedy wy to nagrywa, kiedy wy widzicie tego live'a, to przed chwilą nagrałem odcinek z Oskarkiem, z unboxinga Prime Case'ów, dlatego mamy tyle baconów.
Tak, ponad 2 stagów.
Ej, tepam się do ciebie. Jeszcze zaakceptuj.
No to panczuj się.
No ale ja cię... Poczekaj, repair, al. Idziemy na klepę.
Ty w ogóle masz pancza 3?
No. O Jezu, wało.
Masz laga. Nie, mnie nie zlagowało. G, D, G, D, E, G, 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 G.
Ej, gdzie ty jesteś, bo cię znowu ciebie. Zobaczę, czy ktoś był na live'a. Są opóźnienie o minutkę. Gdzie ty jesteś?
Znowu tepnij się. Bo jak się panczy mega daleko.
Dobra.
Tylko poczekaj, ej, a może tepnij się, jak ja już będę na miejscu.
Co? Nie, bo jeszcze...
Może pokop se...
Ale nie, stary!
Ej, pokop se M, pokop se M.
Ej, mam jakąś gildię. A, dobra, później.
To ja też... Nie, to lecimy do tej...
Tepam się jeszcze raz. Akceptuj, akceptuj, akceptuj.
Dobra, dobra.
Cyk, cyk.
Kliknę?
No.
O Jezu.
Na zdrowie.
Nie, anulowana. Weź jeszcze raz.
A ja jestem już.
A.
Dodajemy do gildijki i od razu mówię, tylko nie teraz. Ja też mam antynogi.
O. Ja mam dwa razy antynogi, to jedne schowam, bo się boję. O nie. Teraz mam 9. Mam 9 w Ecu.
Ile jeszcze?
To chyba kolejna gildia. Tak. Zabija mnie Oram. Aha.
Gdzie ty?
Znowu. Czekaj, schowek.
Tepam się do ciebie, TPAX.
Poczekaj, wyjdę z tej G. Dobra, TPA, accept.
Sprawdzę, czy... Gdzie ty jesteś?
Jezu, ale ja w strzałach. No i znowu mnie zgubiłeś, poczekaj.
Akceptuj prośbę o teleportację.
Czekaj, bo ja jestem w G. W sumie. Nie, bo ja jestem w gildii.
To tepnij mnie.
Dobra, teraz.
Nie, nie, zatrzymaj się. No i znowu. Czekaj. Pyre al. No.
Panczuj się! A nie, ja mam cię tepać. Ale mega easy się panczować jest na Punchu 3.
Ja umiem się panczować, ja umiem się panczować.
Okej.
Da.
Haftuj se mordę. <laughs> Nie złe. Jezu, ty ciągle mnie gubisz XD.
Gdzie ty jesteś?
Tepaj.
TPAX Oskar X995. Ej, a ty jesteś na live'ie?
9, 9.
Czy to jest na live'ie?
Czekaj, ja wychodzę z dziury. Już cię tepam. Czekaj. Okej.
Jakie są?
TP accept. Gdzie to? Tam.
Ja mam laga.
<laughs> Znowu już mnie zgubiłeś XD.
Akceptuj.
Czekaj, bo jestem w jakiejś G. Okej, okej. Accept. O, poczekaj, bo znowu jestem w jakimś gildii. Ile jeszcze? Ile jeszcze? Ile? Jeszcze zostało? 850 tych kratek. Dobra, tepaj.
Ja sobie zmienię chyba teksturpaczkę. No ja się też do siebie tepnąłem. Beniu.
Aha. No dobra. Okej, zaakceptowałem.
Czekaj, ja sobie teksturpaczkę zmieniłem.
Ale ty znowu mnie zgubisz, ja nie mogę.
Ile ja mam pingu? Aha, bo ja mam live'a. Przez to mój internet tak szwankuje. Znowu cię zgubiłem. Tak.
Ej, ty wpisałaś kropka schowek, a nie ukośnik schowek.
Wiem. Nie mogę.
Już jesteśmy mega blisko i możemy cykać perły.
Gdzie to jest? To jest to? To jest ta gildia?
Czekaj.
Poczekaj.
Nie, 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 nie. Trochę dalej. Chyba.
O, jeszcze 400 kratek.
A,
To lecimy perłą tam. Pyk. Jestem na drzewie, okej.
Jak Tarzany normalnie. Poczekaj. Na mnie.
Ja nie mogę, ja nie chcę czekać. O, to chyba ta gildia. SE.
Sprawdź, czy to ta.
Kratek. Chwilę. Nie wiem, czy to ta M S.
Kordy ci pospamię szybko, poczekaj.
M S. Ej, ja znam kordy, bo ja mam redstone do mnie dodam go.
Dobra,
Szymek.pl Minecraft.
dobra, czat. Bo ja powiem mu, że mam live'ika.
Okej.